Dzień dobry Państwu. Roman Kania, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Janusza Korczaka w Tomaszowie Lubelskim. 5 kwietnia, dzień szczególny dla naszego ośrodka, jako że po raz trzeci jesteśmy organizatorami, inicjatorami Światowego Dnia Autyzmu, Światowego Dnia Wiedzy na temat autyzmu. Nasz program to oprócz happeningu, który się teraz odbywa, zabaw dla dzieci, to także popularyzacja tego rodzaju choroby, schorzenia. Definicja autyzmu jest dość rozległa, dość trudna. Nie będę się teraz tym zajmował. Chciałbym tylko Państwa poinformować, że w przyszłym roku również będziemy planowali tego rodzaju imprezę. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału. W części pierwszej, jak Państwo widzicie, zaczyna się to zabawą, później przechodzimy do starostwa powiatowego, gdzie będzie cykl wykładów na temat autyzmu. Mamy zaproszonych gości. W tym roku stawiamy na praktykę, doświadczenie, albowiem ci, którzy się będą z nami dzielić swoją wiedzą, to są ludzie, którzy pracują z autystami, pracują w ośrodkach w Skarżysku Kamiennej, w przedszkolu autystycznym w Zamościu. Tak więc serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych tematyką autyzmu do wzięcia udziału w naszych uroczystościach, w naszej imprezie.
Spotykamy się po raz trzeci na Rynku Miejskim w Tomaszowie Lubelskim, gdzie od godziny 10 będą prowadzone zabawy integracyjne zdrowej młodzieży i dzieci z osobami niepełnosprawnymi, w tym osobami z autyzmem. Kwiecień jest miesiącem autyzmu, czyli miesiącem, w którym edukujemy, rozmawiamy, mówimy jak najwięcej o autyzmie. Autyzm jest problemem coraz szerzej omawianym, występującym w naszym społeczeństwie. Niektóre media podają, że 1 na 100 dzieci rodzi się z autyzmem. Dlatego też musimy nasze społeczeństwo edukować w tym temacie. Autyzm nie jest chorobą, jak jest postrzegany bardzo często przez różne grupy społeczne. Jest to niepełnosprawność, która polega na innym postrzeganiu świata, na innym sposobie wyrażania emocji. I naszym zadaniem ludzi neurotypowych jest poznać ten świat, starać się go zrozumieć i pokazywać osobom z autyzmem świat ludzi zdrowych. Nieprawdą jest, że są to osoby, które lubią być izolowane, które lubią być same. Z relacji osób dorosłych z autyzmem widać, że one, tak jak zdrowi młodzi ludzie, potrzebują przyjaciół, potrzebują grona ludzi, z którymi się spotykają. Nie możemy ich zostawiać samych sobie, dlatego że wtedy oni wycofują się. Najważniejsze informacje, że społeczeństwo musi zrozumieć, że to nie wychowanie decyduje o zachowaniu dzieci z autyzmem, tylko to, że ich mózg funkcjonuje inaczej niż mózg osoby neurotypowej.
Myślę, że dużo więcej na temat funkcjonowania dzieci z autyzmem powiedzą ich mamy, którym właśnie teraz oddaję mikrofon.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Ewa Baraniak. Mam syna 15-letniego z autyzmem. Jest uczniem klasy szóstej w szkole specjalnej imienia Korczaka. Największym problemem takich dzieci jest to, że bardzo lubią się izolować i chcą być cały czas sami. Nie możemy im do tego dopuścić.
Nie bójmy się, nie wstydźmy się. Te dzieci naprawdę, one nie są wcale inne od nas. One potrzebują po prostu tylko akceptacji ludzi bliskich.
Hej, hej, hej. Prawa, lewa, palec w bok. Czekamy. I jeszcze głośniej, kto da czadu? I jeszcze głośniej. Okej. Później zrobimy sobie wspólne zdjęcie i zatańczymy międzynarodowy taniec, który nazywa się Makarena. Kto zna Makarenę? Okej. Następnie weźmiemy sobie kredę i narysujemy największe serca i najbardziej kolorowe serca, żeby były oddane dla wszystkich chorych dzieciaczków, nie tylko z autyzmem, ale z wszystkimi chorobami. Dobra? Kaczuchy mamy gotowe? W naszym namiocie? Dobra. Uwaga, kto zniesie jajko, dostanie nagrodę. Dawać kaczory!
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma.
Idziemy, obkręcamy się niziutko. Dobra. Odpalamy skrzydła i wysiadujemy jajo. A kaczory! Wysiadujemy. Stajemy skrzydłami. I uwaga, przygotowujemy dzióbki.
Ta kaczuszka żółta jest, mrugaczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Ta kaczuszka żółta jest, mrugaczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Ta kaczuszka żółta jest, mrugaczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Ta kaczuszka żółta jest, mrugaczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się.
Za duże skrzydła. Składamy tak, szeroko. Dobra, stajemy na miejsca. I podskakujemy na paluchach. Dobra. I machamy do siebie, bo będą kaczuchy. I powolutku. I trochę szybciej.
Dół. I jeszcze szybciej, Tomaszów. Jeszcze szybciej. I mega szybko będzie. Jeszcze szybciej. Super. Schowajcie Jerego. Słuchajcie, zasłońcie tak, żeby nie było widać. Kocie, nie podglądaj. Nie podglądaj, nie podglądaj. Ja wiem, że ty kombinujesz. Dobra. Pan trzyma za ogon, żeby nie uciekł, tylko nie mocno. Dobrze. Pan trzyma spokojnie. Dobrze. Słuchajcie, schowaliśmy Jerego. Porządnie, porządnie schowajcie tego Jerego. Dobra. Kocie, masz 10 sekund na znalezienie. Nie pomagamy, dobra? Dobra. Okej. 3, 4, 5. Nie dajemy, nie dajemy. Dobrze. Królik. Nie dajemy, nie dajemy. Tam ci pokazują. A jednak. Okej, a teraz puszczamy Jerego, niech myszka z kotkiem się przytulą, pokażą, jak to zwierzętka. Tak samo jak my powinniśmy się kochać i szanować. Patrzcie, jaka miłość między nimi. Okej, gotowi? Mamy? Okej. Dobra, ruszamy się. Ruszamy się. Klaszczemy pod nogami. Pod nogami! Okej, myjemy szyby. Myjemy szyby. Drugą rączką. Przenosimy się do Egiptu, uwaga. Uwaga, można głośniej. I prawa. Klaszczemy, klaszczemy. Ej, makaron. Handlowiec, klaszczemy. Po pępku klaszczemy, uwaga. Kręcimy się na boki. Machamy do całego świata. Wstajemy, klaszczemy. Do mnie, do mnie. Stoimy, stoimy. Niżej schodzimy. Nisko i machamy do góry.
Gotowi? Na pewno? No to... I namiot! Odwracamy się teraz. Idziemy w górę. Za kupą.
Mamy wolontariuszki, uczennice Gimnazjum nr 2 w Tomaszowie Lubelskim, które można powiedzieć są zaprzyjaźnione z naszym ośrodkiem. Bardzo często wspierają nas, przychodzą, organizują różne spotkania i zabawy dla dzieci. Przy organizacji każdego dnia wiedzy na temat autyzmu włączają się, pomagają. Znają chyba troszkę już osoby niepełnosprawne, nie uważają ich za inne i za dziwne. Starają się zrozumieć i najbardziej nam chyba zależy na tym, żeby to młodzież zrozumiała osoby niepełnosprawne, osoby z autyzmem, bo musimy zaczynać edukować społeczeństwo od tych właśnie najmłodszych. Oddaję im teraz głos.
Akcja ta jest niezwykle ważna dla nas. Chcemy wszystkim pokazać, że autyzm nie jest chorobą, ale sposobem postrzegania świata, innym sposobem postrzegania świata. Pomagamy tym ludziom zrozumieć nas, zrozumieć świat.
Często przychodzimy, odwiedzamy te dzieci w ich szkole i bawimy się razem z nimi i nie uważamy ich za innych ludzi, tylko traktujemy ich równo ze sobą. I są to ludzie wcale nie różni od nas, tylko po prostu chorzy, których trzeba zrozumieć i po prostu normalnie z nimi możemy się bawić i rozmawiać, tak.
Rozmawiać. Ostatnio mieliśmy przyjemność zagościć w szkole specjalnej na akcji Mikołajki. Również to była pomoc tym dzieciom. Bawiliśmy się, mamy różne chusty edukacyjne, są również z nami klaunowie i naprawdę chcemy pomóc tym dzieciom, aby byli oni postrzegani dobrze wśród naszego świata.
Dobra, robimy miejsce dla naszych baloniarzy. Chodźcie na środek. Tutaj, tutaj. Dobra, trzymaj. Trzymaj. Pompujemy, pompujemy. Dobra, próbuj. Dobrze. Ruszamy chustą, ruszamy. Dobra, balony w górę. Okej, pani oceni, który balon wygrywa dzisiaj. Czekajcie, czekajcie, bez presji. Żółty, a zielony.
No też te dwa. O matko. I ten, i ten.
Okej, czyli remis. Dobra, a teraz każdy puszcza balon i balony lecą w powietrze. Dobra, w środku jedna osoba. To może nie, bo będzie mu ciężko z tą głową i nam się zagrzeje. Toma, później sobie weźmiemy do wspólnego zdjęcia. Jedną osobę do środka proszę, wejdziesz? Dobra, jedną, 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 jedną. Dobra, rączka do środka, mistrzu. Musisz kucnąć niżej. Daj rączkę do środka, do dziurki. O tutaj. O tu. Łapać piłkę. Krok do tyłu. Chusta musi, nie ruszamy chustą. Filip, Filip. Ściągnij sobie głowę, bo się zagrzejesz. Filip, nie ruszamy chustą. Nie ruszamy, Filip. O, krok do tyłu, pomagamy złapać piłkę i mówimy: nie ruszajcie, nie ruszajcie, tak bo nikt nie złapie. Krok do tyłu wszyscy.
Żółty! Żółty, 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 zielony! Niebieski, fioletowy! Czerwony!
Krok do tyłu, bo nikt nie złapie.
Zielony! Zielony, zielony!
Zastanówcie się, bo tyle kolorów słyszę, że nie wiem.
Pomarańczowy!
Białem.
Zielony! Niebieski! Niebieski!
Mam! Kto następny? Ja wyznaczę, nie wszyscy. Wracamy. Okej. Jest super. O 11 oficjalne otwarcie przez władze tego dnia. Rozmowa delikatnie o tym. Dobrze. Bardzo ładnie. Wszystkie przedszkola, które są, rączki w górę machamy. Szkoły podnosimy i mówimy tak. Powtarzamy za mną. Światowy Dzień Autyzmu. Teraz wszyscy krzyczymy i bijemy brawo. Okej, ja myślę, że co roku już cyklicznie będziemy wychodzić tutaj na rondo, kolorować to nasze rondo i bawić się razem z Tomem, z Jerrym, z owocowymi i z wszystkimi przedszkolami, tak? Światowy Dzień już będzie w Tomaszowie. Chcecie taką imprezę co roku? No to dobra, czekam na was przez cały rok, tutaj koło Petera siądę i będę. Dobra, my się rozruszaliśmy, każdy dostanie teraz cukiereczka. Dobrze, także spokojnie, wolontariusze, stoimy w miejscach, każdy dostanie cukiereczka, każde dziecko dostanie coś słodkiego. Stoimy w miejscach, czekamy.
Cukierki po jednym.
Weźcie sobie po jednym. Odchodzimy, wzięliście, to odchodzimy do tyłu i dajcie szansę innym też.
Słuchajcie, kto by chciał z Tomem serce, zdjęcie, to tutaj są.
O, jednego.
Można mierzyć tutaj po prawej stronie do namiotu.
Cukiereczka weź sobie.
To nie ma jeszcze cukierka.
Ostrożnie z tymi kostiumami, żeby te kostiumy
Trzymaj, Gabryś.
Już każdy ma?
mogły służyć innym dzieciom.
Temat autyzmu organizowany przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy. Ja troszkę się będę kartką tutaj posługiwała, bo trema mnie zżera przed takim tłumem przemawiać, więc mi wybaczcie. Celem, który nam przyświeca, jest edukowanie jak najszerszego grona odbiorców w temacie autyzmu. Słowo autyzm po raz pierwszy zostało użyte już bardzo, bardzo dawno, w 1943 roku, więc jest to niepełnosprawność, która była już dawno opisywana, aczkolwiek w naszych czasach jest ona coraz bardziej popularna. Mówi się o tym, że zaczyna być takim trochę może problemem społecznym, jeżeli mogę tak to nazwać. Dotyka coraz większej części naszej populacji. Nie jest to jednak choroba. Nie da się jej leczyć, ale jest to inny, odmienny od nas neurotypowy sposób postrzegania świata, wyrażania emocji. Często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że wokół nas żyje wiele osób z autyzmem. Jeżeli nawet ich zauważamy, to wydają oni nam się takimi dziwakami, od których lepiej trzymać się z daleka. A osoby z autyzmem, tak jak my, odczuwają emocje, odczuwają radość, odczuwają smutek, potrzebują kontaktu z drugim człowiekiem, potrzebują przyjaciół. Wcale nie chcą być same, chociaż słowo autyzm pochodzące z języka greckiego oznacza sam wyizolowany. Dlatego my, neurotypowi, musimy się starać poznać ich świat i pokazywać im nasz świat, żeby zachęcać ich do tego, żeby wychodzili z tego swojego bezpiecznego, zamkniętego świata. Bardzo proszę pana dyrektora specjalnego ośrodka, gospodarza tej imprezy, o oficjalne otwarcie i powitanie gości.
Zacznę od tego, że dziękuję wszystkim za przybycie. I ja też będę posługiwał się kartką, a to tylko dlatego, żeby kogoś nie pominąć, że tak powiem, w tej części oficjalnej, w powitaniach. Witam pana Stanisława Cisło, sekretarza powiatu. Witam pana burmistrza Tomaszowa Lubelskiego, pana Wojciecha Żukowskiego. Witam panią Annę Pankiewicz, dyrektor Wydziału Oświaty Starostwa Powiatowego w Tomaszowie. Witam pana Zdzisława Wojnara, wójta gminy Jarczów.
Witam kierowników, pracowników miejskich i gminnych ośrodków pomocy społecznej, dyrektorów, kierowników i pracowników innych instytucji wspierających dziecko i rodzinę.
Cieszę się, że jest nas tak dużo. Dzisiaj wszyscy uśmiechamy się, jesteśmy dzisiaj wszyscy równi. Za chwilę przejdziemy w takim uroczystym orszaku pod starostwo, a tam już odbędzie się wykład na temat autyzmu.
Witam wszystkich mieszkańców Tomaszowa Lubelskiego. Nazywam się Jadwiga Laliczyńska-Babczyk i przyjechałam do Państwa ze Skarżyska Kamiennej, miasta, w którym podobnie jak u Was wczoraj mieliśmy obchody Światowego Dnia Wiedzy na temat autyzmu. Proszę Państwa, tegoroczne przesłanie, jakie chciałabym Wam dać, to to, żebyśmy myśleli o autyzmie nie tylko w okolicach kwietnia, żebyśmy o osobach autystycznych pamiętali przez cały rok, ale fajnie, że się spotykamy w takim dniu wszyscy razem, żeby okazać solidarność z osobami z autyzmem. Namawiam dzieci, namawiam młodzież, namawiam wszystkich Państwa do tego, żeby popatrzeć na autyzm nie przez pryzmat tego zaburzenia, że są jakieś trudności w komunikacji, że są trudności w kontaktach społecznych. Popatrzcie na autystów tak jak na siebie, bo oni są naprawdę tacy sami jak my. No może troszeczkę bardziej są. To znaczy, że jeśli kochają, kochają tak jak my, tylko że bardziej. Jeśli rozpaczają, to rozpaczają tak samo jak i my, tylko że bardziej. Jeśli krzyczą z radości, to krzyczą tak samo jak i my krzyczymy, tylko że autyści bardziej. Jeśli są niezadowoleni z czegoś, my też jesteśmy niezadowoleni, tylko że autyści bardziej. Czyli autyzm to jest to samo, co my czujemy, tylko trochę bardziej. Zapraszam Państwa wszystkich do zabawy i do tego, żeby się bawić właśnie tak, jak potrafią to robić osoby autystyczne. Możecie to dzisiaj robić tak jak oni, trochę bardziej niż zwykle, z większym zaangażowaniem, z większą śmiałością. Po prostu bądźcie dzisiaj wy także bardziej. I pamiętajcie, że autyzm to nie tylko ograniczenia, autyzm to są wielkie możliwości. Osoby z autyzmem to są osoby, które potrafią wspaniale dostrzegać szczegóły i mogą widzieć więcej niż my. Warto to wykorzystać. Oni potrafią wspaniale pracować, są niezwykle dokładni w pracy. Jeśli ktoś z Państwa prowadzi jakiś magazyn, To zatrudnijcie osobę z autyzmem, zobaczycie, jak wam uporządkuje narzędzia i nigdy się nie pomyli. Nigdy. I może pracować przy układaniu tych narzędzi 8 godzin i nigdy nie będzie zmęczona. Każdy chciałby mieć takiego pracownika, prawda? Szukajcie osób z autyzmem, które mogą wykonywać dla was pracę. Oni nigdy się nie męczą. Oni potrafią pracować dotąd, dopóki nie powie się im koniec. A jeśli im się powie, że to już jest koniec pracy, będą tak samo szczęśliwi jak i my. Tylko po prostu bardziej.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Pozdrawiamy rodzinę. Albo całą moją skarbonkę. O, ja lubię chodzić. Nie chcę, żeby mi ciągnął się kwiat. Mama. Ola! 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 No nie pomyśleliśmy, że będzie ulewa.
Machajcie panu z telewizji.
To jest kamera z telewizji. Ja mam parasolkę. To jest kamera z telewizji. Ej, parasolkę, ja też ci zrobię. No bo jest zaczepiony. Ja łapię deszcz.
Olek, idź do przodu, Olek. Iga, idź do przodu. Iga.
Jaka to telewizja? Ej, pielgrzymka!
Ale idziemy ulicą, nie po krawężnikach.
Ale
Idziemy, idziemy, idziemy.
Naprawdę pada. Hubert powiedział, że... Maciek, nie, to
Dobra, dla krycie głowy.
Dobra, dobra.
Gdzie jest cebula? Cebula.
Pozdrawiam mamę.